Mam wolną chwilę z racji święta. Rodzina na spacerze, więc ja też sobie połażę. Chciałem przedstawić, jak wygląda stan poletek rzepaku na dzień siedemnastego kwietnia. Azot podany pierwszego marca, co było błędem w tym roku niestety. Zaczynamy od odmiany Kwazar, odmiana populacyjna. Jest w tej chwili niziutko, nie idzie w górę. Niektóre rośliny troszkę wybujały, są za kostkę, ale większość dosłownie do kostki. Kolejna odmiana R G T Amazzonite, tu już połowa łydki, kwiatostany, kwiatostany, no pąk dużo wyżej, bardziej rozluźniony. Ogólnie siałem według zaleceń, co spowodowało, że jest dosyć gęsto, bo wschody były w tym roku dobre. Odmiany Kwazar było zasiane sześćdziesiąt sztuk, no bo to populacja, Amazonite'a czterdzieści pięć. Tu mamy połączenie kolejnych odmian. Po lewo Amazzonite, a po prawo Exterrier. Tak, Exterrier. To już Dekalb będzie bodajże Exterrier. Rośliny troszkę bardziej w niebieskawy wchodzące. Też pęd jeszcze niziutko. Liście wysunięte wyżej. Tak jak widać, Amazzonite. Amazzonite wyglądał bardzo słabo na początku po siewie, później na jesieni pięknie poszedł i jesienią wyglądał najmocniej ze wszystkich. I na produkcyjnej, i na poletkach, bo mam też, o, trochę samosiewy wychodzą. Na jesieni było robione zetrolą, wszystko niby uschło, ale tu znowu co nieco widać. I mam obawy, czy rzepak to wszystko udusi. Kolejna odmiana Inspiration. To jest chyba R... Nie, Inspiration Nabuteo Rapool. Tu mamy nazwy odmian, dobrze. A Exterrier to był Bayer. Przepraszam, firmy Bayer. Czyli mamy teraz Inspirationa Rapulowskiego, też wyżej. Niektóre rośliny już połowa łydki.
Mniej wyrównany trochę na ten moment. Kolejne Feliciano z K W S-u. Wyżej, ale równy łan. Tak jak w Inspiration rośliny nierówne, tak tutaj wszystkie równo idą. I tutaj obsada Inspiration pięćdziesiąt pięć sztuk była zalecana. No kurczę, widać te samosiewy. Chyba będzie trzeba poprawkę zrobić, cholera jasna. Oj, oj, oj. Czy to już nie była granica odmian? Chyba tak. Czyli tu była Inspiration, Feliciano, a teraz mamy odmianę po prawej Darling i to jest odmiana B S F-u. B S F Darling. Kto tu chodzi, łamie ten rzepak, niszczy. Chyba ja. Niższe rośliny, liście jeszcze wysunięte, pęd siedzi sobie troszkę niżej. Następna odmiana to jest P T dwa siedem cztery na Lumipozie z Cortevy. Niziutki, czeka, żeby wystartować. Kwiatostan zwarty jeszcze, ładnie na dole. No bardzo wyrównany wizualnie, chociaż też jakiś tam przestrzałek jeden jest. Idziemy dalej. I po P T mamy odmianę Criterio. To jest Lidea. Też wyrównany, wizualnie bardzo podobny do tego P T. Chociaż jeszcze, jeszcze bardziej siedzi przy ziemi, ten naprawdę sobie czeka jeszcze na pogodę. No chciał, nie chciał, chyba muszę zrobić poprawkę na samosiewy.
I odmiana Exima. Exima, Bayer również, na Buteo. Też ładna. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj już stanowczo rośliny dużo, dużo, dużo wyższe. Pąk jeszcze zwarty, ale już ho, ho, czeka. Myślę, że z boków też dokwitnie. Regulację zrobiłem bardzo słabą, tylko zero przecinek trzy Toprexu z racji spodziewanych przymrozków. Do tego jakieś tam mikro i inne cuda. Nie mam tu na tym polu Aurelii, bo się po prostu nie zmieściła, jest na innym. A tu mamy kolejną granicę odmiany i tak, po lewo wspomniana Exima, a po prawo półkarzeł. Tu już widać cholerną różnicę. To jest półkarzeł, yy, Thure odmiana. Bez regulacji jesienią i bez regulacji wiosną. Tutaj nie było Toprexu, tylko sam difenokonazol. Bo on jest niziutki, mam go już trzeci raz też. I naprawdę jest to bardzo, bardzo niska odmiana, więc broń Boże. Tu dalej już poza poletkowo Limagrain Arnold. Dosyć zwarty, bardziej wyrównany niż Aurelia. Aurelia jest na drugim polu. Może nawet przejdę do niej. Rośliny już do połowy łydki. Chudsze jak gdyby, no ale dlatego, że startują po prostu. Szkodników na razie żadnych nie widać. A tam dalej za drogą Amazzonite na większej połaci. Aurelia, cóż, no Aurelia jest bardzo podobna do Arnolda, też Limagrain, mniej wyrównana. Już może nie będę na nią biegał dzisiaj. No to tyle na, na dziś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za tydzień, dwa.